Czy wiesz, że nie musisz mieć własnych pojemników, aby wygrać przetarg na wywóz śmieci? Przed wprowadzeniem tzw. ustawy śmieciowej firmy wywozowe podpisywały umowy na wystarczająco długi okres, by mieć pewny zwrot kapitału z zakupu dużej ilości pojemników. Niestety nowa ustawa to zmieniła. Dziś przetargi ogłaszane są na maksymalny okres 36 miesięcy, a zakup pojemników wiąże się z ryzykiem, że inwestycja się nie zwróci. Dlaczego? Zobaczmy. Załóżmy, że po wygranym przetargu kupiłeś 1000 pojemników. Koszt jednego pojemnika to około 75 zł brutto. Wydałeś zatem 75 tysięcy złotych na pojemniki i nie masz pewności, czy wykorzystasz je w kolejnych latach przy następnym przetargu. Ponosisz więc spore ryzyko. Gdybyś wygrał kolejny przetarg, już nie musiałbyś kupować pojemników. Ale co jeśli przegrasz? Możesz sprzedać pojemniki za połowę ich wartości lub czekać na następny przetarg i opłacać ich składowanie. Obojętnie co wybierzesz, i tak wygenerujesz stratę. Czy nie lepiej zamiast inwestować w nowe pojemniki, wynająć je wyłącznie na okres, w którym będą wykorzystywane? Sprawdźmy to. Koszt zakupu jednego pojemnika to 75 zł. Wynajem jednego pojemnika to koszt już jednej złotówki miesięcznie. 12 miesięcy dzierżawy 1000 pojemników wiąże się zatem z łącznym kosztem 12 tysięcy złotych. Jeśli wygrasz przetarg na okres 24 miesięcy, to koszt wynajmu wyniesie 24 tysiące złotych. Dużo? Okazuje się, że nie. Jeśli zdecydujesz się sprzedać używane pojemniki, musisz wiedzieć, że koszt pojemnika spadnie do około 37 zł. Zatem sprzedając 1000 pojemników, po 24 miesiącach stracisz więcej, niż wydałbyś na ich dzierżawę. Dlatego inwestowanie w nowe pojemniki w obliczu nowej ustawy mija się z celem. Dzierżawiąc pojemniki, możesz nie tylko generować stały zysk w każdym miesiącu, ale także startować w kilku przetargach jednocześnie. Już nie potrzebujesz kapitału na drogie inwestycje.